W wiosennym bukiecie, a dzieci śpiewają cza cza cza. Tańczymy cza cza cza, cza wietrzyk gra. Wiosna tańczy czacze, więc tańczę i ja. Tańczymy cza cza cza, czacze wietrzyk gra. Wiosna tańczy czacze, więc tańczę i ja.
Z czym ci się kojarzy wiosna?
Że jest, jest wiosna i jest ciepło. Jest taka, to jest zima. Jest śnieg i bardzo dużo.
To jest życie nowe i dziękujemy, że nam dane, że w tym powitamy znów nowy, nową wiosnę, nowe życie, że doczekaliśmy właśnie jako seniorzy tej przyjemności.
Możemy uczestniczyć. Doczekać seniorzy.
Tak większości z nas kojarzy się wiosna. Taka też była w sobotnie popołudnie dwudziestego pierwszego marca, kiedy to kalendarzowo obchodziła swój pierwszy dzień. Dokładnie tego dnia warto było spędzić czas nad zalewem w Morawicy, gdzie staropolskim zwyczajem hucznie powitano wiosnę. Były występy, topienie marzanny, ostatnia w tym sezonie lodowata kąpiel morsów ze Świętokrzyskiego Klubu Morsów, a na zakończenie pyszne kiełbaski dla wszystkich. Piękną pogodą wiosna przywitała wszystkich, którzy przyszli ją powitać nad Morawickim Zalewem. W iście wiosenny nastrój swoimi występami wprowadziły zebranych maluchy z Przedszkola Samorządowego w Morawicy, a licznie zebranych gości powitał wójt gminy Morawica Marian Buras wraz ze Świętokrzyskim Klubem Morsów, który to pierwszego dnia wiosny zakończył sezon kąpielowy.
Dzisiaj świętokrzyskie morsy utopiły Marzannę, odeszła zima, nie jest żal?
Jest żal, bardzo jest żal, ale ja myślę, że nawet jeszcze trochę, na pewno jeszcze przez kilka tygodni będziemy się spotykać, także jeszcze nam troszkę tej atmosfery zimowych kąpieli pozostanie, dopóki się mocno ciepło nie zrobi.
A mimo wszystko dobrze, że ta wiosna przyszła w końcu?
Dobrze, że przyszła dla dzieci, dla nas pewnie po części też.
Jak podkreślano, zakończenie sezonu kąpielowego morsów to jednocześnie otwarcie nowego sezonu imprez gminnych.
Kiedyś to zostało zapoczątkowane przez Klub Morsów, który chciał ze smutkiem pożegnać zimę i zawsze to czyni ze smutkiem. Natomiast tym razem dołączyła się jeszcze grupa seniorów i przedszkolaki, które nie tylko żegnały zimę, ale również bardzo radośnie witały wiosnę. Także impreza bardzo fajna, rozrywkowa, widowiskowa.
No i słowa uznania i podziwu dla morsów, którzy tutaj no, zażywali te, tej kąpieli, jakby co najmniej było ze trzydzieści stopni plus na zewnątrz. Także gratulacje dla nich i podziękowania. No i trzeba zauważyć, że ta grupa ciągle się rozrasta, jest ich coraz więcej, czyli jest to jakiś taki sposób na zdrowy styl życia. Jeszcze raz im gratuluję.
Dołączy pan do nich, panie wójcie?
No na razie dołączyłem, jeżeli chodzi o stroje, a nad resztą trzeba się poważnie zastanowić.
Po występach przedszkolaków barwny i rozśpiewany korowód niosący słomiane kukły, symbol zimy, przemaszerował przez morawickie molo, udając się w kierunku wody. W korowodzie nie zabrakło oczywiście członków Świętokrzyskiego Klubu Morsów, ubranych w takie same pomarańczowe czapki. To oni wnieśli do wody płonące kukły, żegnając tym symbolicznym gestem zimę. Warto przypomnieć, że w tak nietypowy sposób zimę zaczęto żegnać nad morawickim zalewem właśnie z inicjatywy Stowarzyszenia Świętokrzyskiego Klubu Morsów i nieżyjącego już prezesa Edwarda Dłużewskiego. Na zakończenie wszyscy goście zostali zaproszeni na pyszne kiełbaski z grilla i ciepłą herbatę. Warto dodać, że marzanny zostały przygotowane przez Klub Seniora z Morawicy, uczniów zespołu szkół imienia Jana Pawła drugiego w Brzezinach oraz przez przedszkolaki z Przedszkola Samorządowego w Morawicy. Nad bezpieczeństwem zebranych czuwała Straż Gminna oraz druhowie z Ochotniczych Straży Pożarnych.